So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
Optimusie, mamy problem. Co się stało, Arcee? Skończyła nam się kasa, nie możemy kupować benzyny o smaku wódki. Nie, tylko nie to. Co my teraz zrobimy? Cóż, musimy jakoś zarobić, by móc znowu kupować naszą ulubioną benzynę. Wiem, wykonujmy różne prace, by zarobić. Ja na przykład mogę transportować różne kontenery dzięki temu, że jestem ciężarówką. A ja? Pomyślmy, wiem, zostań nauczycielką w szkole dla Transformersów. A istnieje taka szkoła, i to na ziemi? Na to wygląda. I dam małą radę. Nie zastanawiaj się nad tym, okej. No to idę do tej szkoły i dzięki pracy jako nauczycielka zarobię na naszą benzynę.
Meanwhile.
Breakdown, Starscream, Knockout, co to ma być? Znowu za słabo staraliście się podczas seksu, gdy nagrywaliśmy kolejnego pornosa. Do tego montaż pornosu i ustawienia kamery są kiepskie. Knockout, ty byłeś odpowiedzialny za kamerę i montaż pornosa, co to za gówno?
Proszę o wybaczenie, Lordzie Megatronie. Byłem trochę zajęty testowaniem nowych wibratorów od Soundwave'a, więc trochę to zaniedbałem.
A ty, Starscream, z kolei zapomniałeś o swojej roli podczas seksu. Miałeś być znowu słabym prawiczkiem, a podczas kręcenia pornosa chciałeś mnie bezskutecznie zdominować.
Przepraszam, mój Megatronku, po prostu nie mogłem ulec pokusie zdominowania ciebie erotycznie.
Ale kogo to obchodzi? W końcu fajnie się ruchaliśmy, ha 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 ha.
A ty, Breakdown, ty młocie bez mózgu, próbowałeś rozwalić mojego chuja swoim młotem. Tyle razy ci powtarzałem, że masz tego nie robić.
Wiem, ale kusiło mnie, by miażdżyć twojego penisa, w końcu jest taki długi i potężny.
Dość. Takie podobne sytuacje podczas seksu wielokrotnie się powtarzały, nie wspominając już, że podczas walki z autobotami zachowujecie się jak patałachy, którymi jesteście. W takim razie wysyłam was do szkoły dla Transformersów na dalszą edukację, byście zmądrzeli.
Że co, jest jakaś szkoła dla Transformersów?
To jakieś żarty. Mamy iść do szkoły? Rozumiem, że wysyłasz Breakdowna, ale czemu nas?
Daj spokój, Lordzie Megatronie.
Nie, nie dam wam spokoju. Mam dość, że zwracam któryś enty raz wasze błędy i mnie nie słuchacie. Zapiszę was do tej szkoły, nauczcie się w końcu czegoś albo tu nie wracajcie.
Noż kurwa.
Noż kurwa.
Noż kurwa.
Witam, nazywam się Arcee, będę waszą nową nauczycielką matematyki.
Patrzcie, kogo my tu mamy.
Co za zbieg okoliczności.
Ta laska motocykl stała się naszą nauczycielką matematyki.
Breakdown, Starscream, Knockout, co wy tu robicie?
Ech, Megatron miał dość tego, że jesteśmy debilami, więc wysłał nas do tej szkoły, byśmy stali się mądrzejsi, a ty?
Zatrudniłam się tutaj jako nauczycielka, by móc zarobić na benzynę o smaku wódki.
Łatwo się domyśleć.
W każdym razie wygląda na to, że jesteśmy uczniami w twojej klasie i do tej pory będziesz uczyła nas matematyki.
Życzymy miłej nauki z nami, pani Arcee.
O ja pierdolę, dlaczego mam wrażenie, że źle się to skończy?
Later.
No dobra uczniowie, po tym jak wytłumaczyłam wam podstawowe zasady matematyki, przystąpimy do obliczenia następującego obliczenia. Ile jest 2 dodać 0?
Pani Arcee, pani Arcee.
Tak, breakdown?
Co to jest 0? Coś się stało, pani Arcee?
Chyba się przesłyszałam, breakdown, czy ty zapytałeś, co to jest 0?
Ano tak.
Ech, 0 to element neutralny dodawania, najmniejsza nieujemna liczba, czyli ta liczba oznaczająca nic.
Aha, rozumiem.
Na pewno?
Na pewno.
No to super, wracając do tematu, ile jest 2 dodać 0?
Ja wiem, 4.
Źle, ja wiem, 8, też źle, 2 dodać 0 to 2, ponieważ 0 nic nie dodaje.
Pani Arcee, pani Arcee.
Tak, breakdown?
Co to jest 0?
Kurwa.
Later.
Następne obliczenie, ile jest 2 dodać 2?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, mogę odpowiedzieć, chcę odpowiedzieć, pani Arcee, proszę dać mi odpowiedzieć.
Słucham cię, breakdown.
To bardzo proste, Kama Sutra i 69 wibratorów.
Kurwa, robisz to specjalnie, prawda?
Niby co mam robić specjalnie?
Nieważne.
Pani Arcee, możemy powalić sobie konia?
Ja też chcę powalić sobie konia. Nie, walenie konia podczas lekcji jest zabronione, możecie sobie zwalić po szkole.
Noż kurwa.
Noż kurwa, a więc Starscream i Knockout, ile jest 2 dodać 2?
To oczywiste, 5.
Nieprawda, 6, ja pierdolę.
1 hour later.
Okej, mówię jeszcze raz, to bardzo proste obliczenie, powtarzajcie za mną, 4 dodać 4 to 8, 4 dodać 4 to 8, 4 dodać 4 to 8.
4 dodać 4 to 9.
4 dodać 4 to zasada 34.
4 dodać 4 to 69.
Kurwa, dość, nie wytrzymam tego dłużej. Robicie sobie ze mnie jaja albo wasza inteligencja jest na poziomie deski klozetowej. Od tej chwili będę dawać wam wpierdol za złe odpowiadanie na obliczenia.
O kurwa, wkurwiliśmy ją.
Mamy przesrane.
Okej, a czy to dobrze czy źle?
Later.
Ach, ciekawe jak poszło moim kochanym dzieciom.
Papo Megatronie, papo Megatronie.
Papo Megatronie, papo Megatronie.
Papo Megatronie, papo Megatronie.
Co się stało, moje kochane dzieci?
Ta laska motocykl została naszą nauczycielką od matematyki, papo Megatronie.
Podczas lekcji była dla nas niemiła i nas biła, papo Megatronie.
To było straszne, papo Megatronie.
Noż kurwa, ta suka zapłaci za to, nikt oprócz mnie nie będzie bił moich kochanych dzieci, idę jej wpierdolić.
12 seconds later.
O w mordę, nie sądziłam, że zarobię tak dużo już pierwszego dnia pracy, za jakiś czas zarobię tak dużo pieniędzy, że będę mogła bez problemu kupić dużo benzyny o smaku wódki.
Arcee, ty kurwo.
Kogo nazywasz kurwą, ty seksoholiku jebany?
Ciebie, kurwo.
Jak ty się odzywasz do kobiety, chamie jeden?
Biłaś moich kochanych dzieci i teraz są przez ciebie smutne, zapłacisz mi za to. Nie jestem hetero, więc zazwyczaj nie rucham się z kobietami, jednak w zemście zrobię wyjątek i dokonam mściwego gwałtu na ciebie.
Zostaw ją, Megatronie.
Ała, to bolało.
Optimusie, skąd ty się tu wziąłeś? Magia, aha, to wiele wyjaśnia. Tak naprawdę to nie. Tak naprawdę to był zbieg okoliczności. Skończyłem swoją pracę i chciałem sprawdzić, co u ciebie. Gdy przyszedłem do tej szkoły, to zauważyłem, że Megatron cię napastuje seksualnie. Rozumiem, dzięki Optimusie.
Nie zamierzałem ją zgwałcić, bo tego chciałem, ta suka biła mych Decepticonów podczas lekcji matematyki.
To prawda, Arcee? Tak, ale robiłam to, bo mnie wkurzali swoją głupotą, źle odpowiadali nawet na najłatwiejsze obliczenia. Arcee, sam w to nie wierzę, ale tym razem biorę stronę Megatrona, że co?
Że co?
Jako nauczycielka powinnaś być spokojna i cierpliwa, nawet wobec uczniów, co nie potrafią obliczyć łatwych równań. Bicie uczniów jest niedopuszczalne. Chyba masz rację, a ty, Megatronie, jak zwykle jesteś impulsywny, nawet jak twoi Decepticony zostały pobite, to powinieneś zwyczajnie na spokojnie porozmawiać z Arcee zamiast od razu reagować agresją i próbować ją zgwałcić.
Ech, rzeczywiście mnie poniosło.
Okej, Optimusie, już nie będę bić Decepticonów, będę wobec nich cierpliwsza i będę starać się na spokojnie ich uczyć. Pasuje ci to, Megatronie?
No pasuje.
Cieszę się, że jakoś się dogadaliście. Witaj, Arcee, jak ci idzie praca nauczycielki matematyki? Powoli coraz lepiej, już tak bardzo się nie denerwuję na Decepticonów, powoli zaczynają rozumieć podstawy matematyki. W końcu Breakdown zrozumiał, co to jest zero.
Choć to mały szczegół, dla niego to duży krok. Podobnie jest ze Starscreamem i Knockoutem. Megatron powinien być zadowolony. Miło mi to słyszeć. Poza tym zarobiłam już naprawdę dużo kasy. To co, idziemy kupić naszą ulubioną benzynę o smaku wódki? Jasne, Optimusie.
Across this new divide.